Słuchajcie, ładny topik sobie kupiłam na tegorocznych wyprzedażach w Zarze. On jest oczywiście do spodni z wysokim stanem, no chyba że lubicie mieć brzuch na wierzchu, ja nie. <laughs> Ale on świetnie właśnie wygląda do nawet eleganckich spodni, takich z kantem. Jak widzicie, jest zawiązany na górze, tutaj na dole. Przepiękny kolor takiego mocnego różu z takim neonkowym żółto-zielonym to jest chyba. E, pięknie tutaj wszystko podkreśla, niweluje, jak macie ramionka troszkę przyduże, chociaż tu są bufki, no ale powiem Wam, że jest tak fajnie skrojony, że naprawdę e, nie pogrubia, tylko wysmukla i zobaczcie jego cenę. Ja byłam w szoku, ze stu dziewiętnastu na dwadzieścia dziewięć złotych. Ja mam akurat rozmiar L, więc może jeszcze w Zarze dostaniecie. Kolejny łup z Zary. <laughs> Tym razem y, na pewno dostaniecie jeszcze te sukienki, bo one są w nowej kolekcji, znaczy w tej nowej. No to jest jeszcze cały czas, mi się wydaje, kolekcja y, taka letnia typowo, bo zobaczcie, jakie to ma plecy fajne. Sukienka, ona kosztowała sto dziewiętnaście złotych, y, też właśnie w Zarze. Pięknie, mi się kojarzy bardzo z takimi greckimi klimatami, ale bardzo ładnie y, naprawdę podkreśla kobiecość, a ładnie jest tutaj na dole rozkloszowana, więc tak jak w moim przypadku bardzo ładnie niweluje brzuszek. Rzecz, którą wyhaczyłam, ostatnia już w sumie można powiedzieć, dużo nie kupiłam. Jest to taka sukienka, bardzo mi się kojarzy taki, z takimi latami siedemdziesiątymi, przez te swoje wzory, nadruki, e, kolorystykę też nawet. I ona, słuchajcie, też była bardzo tania, bo to też na wyprzedaży. Czekajcie, tutaj mam cenę trzydzieści dziewięć złotych, jak widzicie. Więc to możecie sobie zeskanować, jeżeli jeszcze są ze stu dziewiętnastu. Naprawdę bardzo fajna cena. Ja lubię takie sukienki właśnie na szyję. Bardzo mi się podoba. Tu na Florydę, na lato idealna.